Czemu?
Ło, kurczę, odwróciłem się z bananami. What the heck? Ej, widzisz u mnie banany na rękach?
Nie.
Co? Ja mam banany na rękach. What the heck? No i rzucam...
Ktoś tutaj się urodził z wadą.
<laughs> Z baną, no. Ale serio, rzucam bananami tutaj wokół. Serio.
Ej, chodź, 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 chodź.
Ja.
Oła, chowałem.
O, ja dalej mam banany na sobie. Dobra. Prop hunciki. Chodźcie do mnie. O, dobra. Słyszałem gwizdanie.
O, dobra, dobra. O, ucieka.
Ucieka, no. Widzę kroki, jak biegnie. Czy on wszedł do środka?
Nie wiem.
Ktoś otworzył tu drzwi. Tak, mała puszeczka. Nie, to jest napój, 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 napój. Napój, napój, dostał, dostał, dostał. O, tańczy, wyszedł na dwór, wyszedł na dwór.
No Jasiu.
Wchodzi do środka znowu.
Wy tam w berka chyba gracie.
Bez kitu, a ja jeszcze banany mam. To...
Dobra.
Zgubiłem go.
Zgubiłem. O.
No nie wierzę, zgubiłem go.
Siema, Yasio.
O, Jasio.
Siema.
O, kwiaty robi Yasio.
Mogę już dać podpowiedź?
No co tu jest?
Aha.
Gdzie jesteś?
Ja jestem na dworzu.
Tutaj stoi taki stołek.
Ło, rzeczywiście, <laughs> Łodek! Jaki stołek jechał.
Dobra.
Też nie żyję.
O, dobra, wiem, widziałem, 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 widziałem podpowiedź.
O, Yasio, nie, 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 co to?
Ja na dworzu jestem, Yasio.
Ktoś w środku, ktoś zapewne w środku jest. What the heck? To <laughs> widziałem, jak się zmieniałeś, widziałem, jak się zmieniałeś.
Ja nie.
Jakbyś pewnie się nie zmieniał, to może bym cię nie znalazł. To jest dziwne, oła. Dobra, czyli jedna osoba, tak?
Ja. Na dworzu.
Dobra. Na dworze, okej, okej, okej. Coś tutaj może wykombinował.
On jest tutaj na tych stołach. Jakimś kwiatkiem jest pewnie.
Aha. Tutaj jest!
O! Ło! Biegnie, no! <laughs> Dawać go! <laughs>
No i nie!
Dostał 23.
I teraz będzie robił dribbling.
O tu. Uuu, ładnie, z łuku, dobrze, trafiony, kurczę.
Jej!
Elegancko, elegancko. No nie, znowu szukam. Aj, waj, jeszcze się nie chowałem.
A ja się chowam.
Ja nawet nie wiem, miałam odradzania.
O, Jasio.
O, ale banany dalej mam na...
O, ja się chowam.
A ty latasz.
Nie ma Yasio.
Kurczę, nie widzicie u mnie tych bananów?
Jakie banany, tylko banany.
Mam w rękach dwie kiści bananów. Mogę dać komuś darmowe bananki, chcecie?
Ja chcę.
O, dobra, to nie ruszę się. O, trafiłem ci w głowę bananem.
Drzewem z bananów.
A jakie masz...
Drzem z bananów.
Jasia, jakie masz pytanie?
<laughs>
Właśnie to bananowe.
No to się baguje właśnie.
Ale kurde, i banany za mną latają.
Znowu szukam, no ja chcę się chować.
No co, Yasio,
Tam widzę Black Force'a.
Dobra, tym byś nie mógł być. O, coś tutaj może. Tutaj w ogóle w tamtej rundzie nie byłem. Coś takiego.
Co tam po dachu skacze?
O! Ja po dachu.
To cię widzę.
Tak?
Tylko tak z dołu.
Tak z dołu, dobra. A, tutaj, w ogródku, co?
Jest. Ja od pleców dwie osoby widziałam.
Niewykluczone.
<laughs> Niewykluczone.
<laughs>
Coś tutaj kombinują.
Ktoś u mnie w domku był, bo słyszałem, jak się drzwi otwierają.
Dobra, dobra.
A to chyba bułka była.
Nie jestem w domku, ja.
O, o, o.
Yasio, co ty tam po dachu skaczesz? A po dole.
Parkour trenuję.
No. Parku?
<laughs>
Cześć, dinozaurem!
Powiem tak, jestem na polu.
Na polu.
Idę.
Coś tutaj tak śmierdzi mi.
O.
O, no.
Nie mogłem go trafić.
No bo ja tak skakałem i się zmieniałem cały czas.
Wiem.
Gdzie jest
Ten dinozaur był najgorszy.
Dinozaurem ktoś, wow.
Blackford, w czym ty się schowałeś? Bo tak... Aha.
No, na pewno ci powiem.
Dobra.
Jest! Ja! Ale ładnie, kurde, coś tak czułem, że mi tu nie pasuje.
A niedaleko Black Force'a jestem.
Aj, Black Force, kurczę.
Widzę Mikołajkę.
Gdzie był blok?
Reklama. Siema! Chcesz wygrać taką brońkę? No pewnie, że chcesz. Napisz swój nick w komentarzu, a dostaniesz zupełnie za darmo. I pamiętaj, by użyć kodu Yasio w sklepie Fortnite.
O, Blackford.
Patrz, chodź, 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 szybko.
No, idę, idę.
Jako mało rzecz znalazłem.
Nie wiem, czy tak wysoko skoczę tam.
Ale nie, ale patrz, patrz, chodź. Jesteś?
No, jestem, jestem. Nie, wiem, co ty chyba kombinujesz.
Zamieniamy się i tutaj stoimy.
What the fuck?
Ja wolę nie wiedzieć.
Nie, no nie, co ty? Dobra, patrz, ja na razie tak i teraz mam mało czasu. Dzięki, buła.
Co chcesz? Ja tylko pokazałem się, jak jest dobra skryda, a ty nie chciałeś ze mną się schować.
Dobra, go!
O fuck.
No czekajcie.
Dobra.
Ej, <laughs> i te banany, what the heck. No dobrze, że wy ich nie widzicie.
Gdzie para?
Bo <laughs> ja nawet w propach jestem.
Szkoda.
Dobra. Powiem tak, ja tutaj się wyleguję na słońcu.
A,
O, dobra, to jest na zewnątrz.
Tak.
Jezu, kto biega w domku na górze?
Tutaj <laughs> widzę, że Drifcik też sobie odpoczywa.
no, na wiatraczku skakał. O.
No.
Flami.
Teraz pod drzewkiem chyba za dużo słońca.
No.
Pada jakieś statuły.
Co?
Black Force dołączył.
O!
No.
Forza za tobą gdzieś jest chyba. Za tobą.
Nie, nie, nie!
Wraca.
<laughs> Siema. <laughs> O nie. Kurczę, zacząłem tańczyć. <laughs>
Orka.
Ale trochę was zlekceważyłem.
O! Jest picie!
To pićko dla chłody. Dawaj pićko.
Jezu, kto się muszlą kredensową? Aha, dobra.
<laughs> Ło, ktoś popełnił samobójstwo, nice.
Dobra.
Dobra, bułkę trzeba znaleźć.
Pięknie.
Strzelił był.
To się
Czekaj.
O, dzisiaj piłem bułkę, dziwnie to brzmi.
muszlą kredensową.
<laughs>
Aha!
Co?
Tak.
O, kto szuka? Kto szuka?
No i ja już tam
O, jest, chowam się.
Ja sama
O, Black Force, dawaj, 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 coś takiego 200 IQ.
O, siema była.
O, 6, 6, 6, 6, 6. Jak tam? To tak, wygrywamy to od razu już.
Czekaj.
Drugi raz.
Ta, od razu. Była, mam plan. Od razu łukiem pod siebie.
Okej. 3, 4.
Ale nie teraz. Nie teraz, nie teraz.
Czekaj, pa, co zrobię, czekaj. Ustaw się i weź ten, zablokuj się już. Zablokuj się tam, gdzie chcesz.
No.
Dobra, zablokowany jesteś. Fuck, nie da się tak.
Nie da się, kurde. <laughs> Dawaj.
Czekaj. <laughs> Coś tu jest chyba nie tak. <laughs> Dobra, pa, nie no, nie skapnął się.
No nie ma szans.
<laughs> Jak coś, to uciekamy w tym samym momencie w różne strony.
No w miarę dobra.
O, są w środku.
O.
W środku?
No, tak słyszałem.
Nie ma nas w środku.
No, dzięki za podpowiedź. Są głuchy.
Ale to mógł być też bait.
No właśnie. To mógł być bait.
Serio?
Ale ja jeszcze nie kłamię.
<laughs>
Się zdziwisz.
Ja się czas mistrz
Właśnie, ja nigdy nie kłamię, dobrze mówisz. <laughs> No, na razie tak.
YouTuber nigdy nie oszuka.
Bez kitu.
No.
<laughs> Dobra, jak się robiło te tanty? R.
Nie no, już ogłuchłem.
Ale ładne gwizdanie. Ja. Jest coś tak cicho
Całkowicie.
Ja na tym drugim mogłeś tam.
tutaj. A, co ty? Nie, no nie, to jest dobrze.
To jest wszystko okej. Pani Bułka.
Bułka tylko nie spa. <laughs> I spadł. <laughs> Dobra, co wy tam za imprezy taneczne urządzacie?
Ale impreza.
<laughs>
O, wszyscy tam pada.
Nie wiem, ja coś...
Ja, ale rzucają. O.
Wchodźcie też w przedmioty, bo osoby, jeżeli ktoś jest jakimś przedmiotem, to można przez niego przenikać.
Podpowiadajcie, a nie kurde, tryhardujecie.
No co, podpowiadamy tutaj, tylko że jesteście tak daleko, że was nie widzę.
Ten głupi.
Ja wam powiedziałem, że jestem w środku, a czy na zewnątrz i nie mów i nic. <laughs> Co? <laughs>
To jest w środku czy na zewnątrz, Yasio?
No i w środku, na zewnątrz.
Jestem w środku.
Wiem, w czym Yasio jest.
No to w drzwiach.
Papierem to tupy.
Słabo wam idzie trochę.
No tutaj strzelanie, marnowanie ammo widzę.
Za chwilę ze skillofa będę szaleć.
<laughs> Właśnie, ammo wam nie skończy.
Strzelać kilo. Ja mam pistolet na wodę na plecach, więc plus.
<laughs> Ciągle gwizdam.
No.
No i ty jesteś gdzieś tam przy wiatraku pewnie. Bo ja cię tam...
No nie wiem, czy jestem przy wiatraku.
Może jest na wiatraku, chodźmy zobaczyć.
Przynajmniej.
Może na wiatraku. Może za wiatrakiem.
A może wy wiatrak?
A może pod <laughs> wiatraku. Bez kitu.
A to może na zewnątrz.
A może w wiatraku?
Właśnie.
A może wiatrak?
Nie! <laughs> I nawet nie zdążyłem uciec.
Może był.
<laughs>
Znam ten na pamięć. To miejsce.
O kurde. Ładnie.
Jakaś podpowiedź dajcie.
Jestem w środku.
Tak, jest w środku.
No ale...
Ale gdzie? Bo zostało tak jakby minuta. W którym domu?
Nie domku.
Na pewno nie jest w głównym domku.
Aha. W szopie też go nie ma.
No nie wiem, no jest co, nie wiem ile jest środków. Wnętrza budynków.
Dobrze, że w szopie.
<laughs> Tańczy sobie.
Gdzie lunch, no.
Nawet tańczył, nawet nie jest zablokowany. O, zbliżacie się powoli.
Pod schodami może?
No, nie wiem, czy jest pod czymś.
Elo, Maruś.
Na pewno nie jest pod czymś. Ło! Jak ograł! <laughs>
Gdzie był?
No, był koło drifta, który umarł sobie. Był w szopie.
A ja byłem też w szopie, tam jest w moim miejscu.
Ale ładnie. Kurczę, ładnie się schowałeś.
Ale to
Dzięki.
Dobra, tutaj gdzieś jest. Buła, uwaga.
nie.
Tu ktoś jest, koło naszej bazy.
O, w środku dwie osoby, w środku dwie osoby.
Blisko naszej bazy ktoś jest.
Powiem tak, zablokowałem się. Nie mogę wyjść.
Ktoś jest przy mnie.
Co, serio?
No, bez kitu. <laughs>
Coś tutaj coś kombinował. To nie był ten krzak. O, no ktoś tu jest, no serio ktoś tu jest.
Nie jestem, nie jestem.
Jesteś, buła.
Nie jestem.
Na dachu jest.
Na dachu jest buła?
Chyba.
Tak myślisz?
Ja jestem w środku.
Buła to ten pieniążek.
Nie mam mnie na zewnątrz, powiem.
Ej, ja się zablokowałem.
No.
Widziałem kogoś, widziałem kogoś. Ktoś jest takim mega małym czymś.
<gasps> Buła jest takim małym tym, jabłuszkiem.
No.
Takie małe jabłuszko.
Ale nie można było tryhardować.
Już tego nie trafimy.
No i... Jest!
Dobra, ale dobra.
A widziałem, jak się rusza takie jabłuszko malutkie.
Jestem...
Na pewno na górze?
Nie wiem.
<laughs>
Przecież go zbagowało i nie widać, gdzie on jest.
Gdzieś za pudełkiem podobno.
Nie, widać gdzie ja jestem, tylko to jest... No, chciałem skoczyć gdzie indziej, ale utknąłem.
O kurczę, czy ty tutaj jesteś? Czy ty jesteś na strychu?
No. Jestem na stronie.
Jest, dobra, tak myślałem.
A. Dobrze, ja.
Alo. Yeah. <laughs> I sobie tańczę.
Się zablokowałem, no bo nie mogłem wyjść, miałem inną.
No i elegancko.